Nie, fajny, fajny skybase, nie? Fajny, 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 fajny.
Liga na bandażu robić?
Nie.
Rocket League?
Nie Rocket League, tego. Dobra, jedziemy.
Ty, jademy, jademy, koledzy.
Ale powoli, ale powoli. Bo teraz nas widać trochę, nie?
Albo zniszcz to.
No który z pajac tu dał to?
Oh shit.
Kurwa.
Co wy tam robicie?
Kurwa mać, rozdupcają nam.
Bombardują nas. <laughs> Buduj, buduj to.
Chłopcy, ja ginę.
I czekaj.
Buduj to, buduj to.
No.
Ej, bo ja ginę.
Ej, ja żyję! Ja żyję!
Biegnij. Ej, dobra, nie. Ja umieram. Jedź, jedź tym złomem.
A wy jesteście na górze.
Dobra, i tyle.
Co za gówno.
Kurwa, prawie spadłem.
Trzymamy go tak do końca.
O, cofamy się.
Poważnie?
Ale wam dało, ale wam dało.
Ej, no. Ej, to tu trzeba obrócić. Tylko że trzeba obrócić. Przejdź, przejdź stąd, przejdź, przejdź.
Zbuduj większą platformę.
Tu.
To ja jestem technikiem.
Tu trzeba obrócić. Tak trzeba obrócić. Obróć, zawróć, zawróć. Kurwa, nie tak szybko. <laughs> Pojebało cię.
Jezus Maria.
Kurwa. No i dobra, i wysiadaj.
Ej, wy w sumie mało macie tego H P. Ja miałem dwadzieścia bandaży.
Gdzie on strzela? On kurwa nas szuka dalej.
<laughs> Ty, bo on strzela do... Nie. Co on robi? Kurwa!
Siadłeś? Siadłeś?
O kurwa, na czołówkę. No i co ja tu mam się...
Gdzie on jest?
Kurwa, jak mam tam wyjść?
On zszedł, on zszedł chyba.
Na, na dole?
No, na dole, na dole.
Widzę go.
Spróbuj do niego. <laughs>
<laughs>